Tak, to była słynna partia z rosyjskim arcymistrzem.
Szachy. Jak długo?
Od dziecka właściwie od zawsze.
Jak to się zaczęło?
Jak byłem mały, poszedłem raz do cyrku, zobaczyłem, jak grają, spróbowałem sam i wciągnęło mnie.
Grasz dalej?
Już nie.
Dlaczego?
Następne pytanie.
Co masz w ręku?
To jest figura szachowa, skoczek.
Skoczek czy koń?
W szachach mówimy skoczek, ale wygląda jak koń, rusza się jak koń, więc właściwie koń.
A tygrys?
Co tygrys?
Szachy są przecież z Indii.
No i?
W Indiach są słonie i tygrysy, a w szachach?
W szachach były kiedyś słonie przed wiekami, ale już nie ma.
A tygrysy? Nie było nigdy i nie ma.
Nie było i nie ma.
To dlatego już nie grasz i nigdy nie zagrałeś o mistrzostwo.
Wiedzieliście.
Tak, wiedzieliśmy.
Tak, to prawda. Gdybym miał przynajmniej jednego tygrysa, to współczesne szachy wyglądałyby zupełnie inaczej.
Dziękujemy Ci, że podzieliłeś się z nami swoją historią.